Halleluja. Shabbat shalom. Dzisiaj mamy temat z drugiego listu do Tesaloniczan. Będę mówić o tych wersetach, o objawieniu Antymesjasza. O tym, jak Antymesjasz będzie objawiony na ziemi. Jest dużo mowy na ten temat. Różne grupy mają różne pomysły. No zobaczymy, co Słowo Boże mówi. Co mówi drugi list do Tesaloniczan, co mówi Słowo Boże na ten temat. <clears throat> Co oni wiedzieli w tamtych dniach. Zanim to powiem, jeszcze jedna rzecz. W tamtym tygodniu miałam już o tym, miałam na sercu, żeby o tym powiedzieć, ale i nie wiedziałam dlaczego, a później wieczorem dowiedziałam się dlaczego. Dlaczego jakoś tak myślałam na ten temat. Tydzień temu odszedł, zasnął. Słowo Boże mówi, że zasnął. My, wierzący ludzie, którzy idą za Jeszuą, <clears throat> nawet jeśli go nazywają Jezusem, to zasypiają. My zasypiamy. Więc tydzień temu Morris Cerullo zasnął. Morris Cerullo, no w ogóle odeszło już całe pokolenie tych starych sług Bożych. Kenneth Hagin, Billy Graham, Lester Sumrall, teraz Morris Cerullo z tych ludzi, których Bóg użył, Oral Roberts w tych dniach, więc no, świat się szykuje, Zgromadzenie Boże szykuje się na przebudzenie i Bóg będzie wzbudzał nowych liderów, nowe przywództwo w tych dniach na to nowe przebudzenie. Starzy odchodzą, zrzucają swoje płaszcze, żeby młodzi Elizeusze te płaszcze mogli złapać i wziąć trochę z tego namaszczenia, które na tamtych było. Plus to, że Bóg będzie wylewał też nowe namaszczenie z deszczu jesiennego. Także Morris Cerullo odszedł do Pana, no tak mówimy, do Pana, <clears throat> zasnął.
To był jeden z trzech ludzi, których Bóg kiedyś dał, żeby byli takimi moimi, powiedzmy, mentorami. <laughs> Kiedy byłam kiedyś w kościele, bo byłam w kościele w Warszawie, a później się tam zaczęło źle dziać. I tak w zasadzie mogę to dzisiaj powiedzieć, że był taki czas, że to miejsce to było takie miejscem takim faszystowskim wręcz kościołem. I różne dziwne rzeczy się tam działy i różne rzeczy się tam dziwnych nauczano. Ale tak to jest, że <clears throat> czasami jest tak, że jak gdzieś Bóg coś zamyka, to Bóg coś otwiera i wtedy Bóg mi otworzył w tamtym momencie właśnie trzy osoby Bóg mi dał, żebym mogła się od nich też uczyć. Kiedyś taki brat przyniósł mi właśnie, nie wiem, czy wypada powiedzieć murzyn, no, chociaż według mnie murzyn nie ma nic złego w słowie murzyn. No, murzyn, czyli czarnoskóry, wierzący, przyniósł mi właśnie nauczanie Morrisa Cerullo na kasecie. Człowiek, który krzyczał prawie tak jak Hitler o manifestacji Synów Bożych. To było słowo o manifestacji Synów Bożych. No i to było moje pierwsze zetknięcie. Super słowo, spodobało mi się to namaszczenie. No i później zaczęłam się tym interesować. Także Morris Cerullo był jednym z nich, Robert Liardon był innym, drugim, a trzecim był Kenneth Copeland. Także Bóg mi wtedy otworzył. Czasami, kiedy gdzieś się coś zamyka, zawsze Bóg ma jakieś rozwiązanie, żeby otworzyć nas, żebyśmy mogli się gdzieś uczyć, albo gdzieś pójść, albo gdzieś wyjść tam, gdzie jest więcej wolności, tam, gdzie Bóg nas chce. Także <clears throat> kiedyś Bóg mnie przeprowadził przez różne rzeczy, włączając to pielgrzymki, gdzie i różne miejsca do ruchu wiary, później przez to, aż w końcu doprowadził do miejsca mnie, w którym dzisiaj jestem i ciągle jestem w drodze, bo nie twierdzę, że już wszystko wiem, ale to co wiem, to dodaję do tych rzeczy i idę do przodu. Więc Morris Cerullo i jeździliśmy też na konferencję do Londynu, były wtedy konferencje organizowane Morris Cerullo <clears throat> w Londynie. Jeszcze przedtem, zanim Polska weszła do Unii, bo później jak Polska weszła do Unii, to ja już się nie pokazywałam w Wielkiej Brytanii, bo stwierdziłam, że tam już jest za dużo Polaków. Ale między innymi fakt, że ja jeździłam, czy zawsze ze mną jakaś tam grupa ludzi, tam było jeszcze takie małżeństwo z Polski, oni się też zainteresowali i <clears throat> taki pomysł powstał, żeby Morris przyjechał do Polski na konferencję wtedy. Także między innymi fakt, że ja tam jeździłam, to spowodował to, że on tu później przyjechał do Polski. Były w Polsce zorganizowane dwie duże konferencje. Jedna w sali kongresowej, druga tam później w innym miejscu. Kilka tysięcy osób było, to było na tamte czasy bardzo dużo i byli ludzie z różnych denominacji.
Z przeróżnych denominacji z całej Polski. I ja tam prowadziłam też uwielbienie. Także było bardzo mocne. Wierzę, że to było taki dobry, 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 fajny zastrzyk mocy Bożej, Słowa Bożego dla tego kraju. No, takie nasienie zasiane po prostu. Halleluja. Także <clears throat> miałam przyjemność prowadzić uwielbienie i usługiwać razem z Maurice'em. Później się dowiedziałam, że był bardzo zbudowany uwielbieniem, po prostu go to uwielbienie nie poniosło. No bo nad moim życiem jest bardzo podobne namaszczenie też jak i nad nim. On ma takie bardzo przełamujące namaszczenie i ja też mam przełamujące namaszczenie. Także w uwielbieniu czy w głoszeniu jest przełamanie, także to się dowiedziałam. Ale też, no to tak, ponieważ mówię ostatnio o różnych rzeczach, czasami jest tak, że można mówić do ludzi, którzy są dojrzali, tak jak do Filipian, to Paweł mówił, a czasami trzeba mówić do ludzi, którzy są tak jak w Koryncie i trzeba im jak chłopu na miedzy tłumaczyć, skąd się różne rzeczy biorą, bo ludziom się wydaje, że czasami po prostu nikt za nic nie płaci i nic nic nie kosztuje i wszystko się skądś tam bierze. Nic się znikąd nie bierze, ktoś musiał za coś zapłacić, żeby ktoś mógł wziąć. Czasami ludzie <laughs> sami płacą za to, co później dostają od rządu na przykład, ale to już jest cwaniactwo rządu w tym wszystkim. Jakkolwiek, nic nie jest za darmo na ziemi. Nic nie jest za darmo. Zbawienie też nie jest za darmo. Bo Jehowa Bóg dał wszystko, co miał najlepszego, dał swojego Syna, żebyśmy mogli być zbawieni. Jego krew, krew Jeszuły, to nie ma takiej ceny, której ktoś mógłby zapłacić za zbawienie. Największy bogacz na ziemi dzisiaj, nie wiem już kto to jest w tym momencie, mógłby sprzedać cały swój majątek, mógłby oddać cały swój majątek za swoje grzechy i wciąż jego grzechy nie będą przebaczone. Bo nie ma takiej ceny, której człowiek może zapłacić, żeby być zbawiony. A cena największa była dana przez Boga i to była krew Jeszuły. Nie srebrem i złotem zostaliśmy wykupieni z marnego postępowania przekazanego nam przez naszych ojców, mówi Piotr, ale drogą krwią Jeszuły, nieskalanego baranka, który stał się ofiarą, żebyśmy my mogli być zbawieni. No, <laughs> także to również kosztuje pieniądze i no, na przykład taka konferencja, prawda? Bo ja organizowałam, zaprosiłam wtedy z różnych denominacji również, różnych muzyków z całej Polski. I myśmy to długo przygotowywali, żeby w ogóle móc przygotować takie coś, więc to troszkę nam zajęło. To wszystko kosztuje pieniądze, bo ludzie muszą przyjechać, ludzie muszą jeść, ludzie muszą to, ludzie muszą tamto. Po czym żeśmy pojechali na konferencję i wyobraźcie sobie, że kilka tysięcy osób, jak tam było, To nawet chcę to powiedzieć, bo wam tłumaczę cały czas moje doświadczenia z 30 lat. Że często przychodzą tysiące ludzi i trzeba i nie stać ich nawet, żeby było dać tym muzykom, żeby im zapłacić za bilety, żeby mogli dojechać. I te pieniądze, pamiętam, musiałam, ja im dałam. To nie były te czasy teraz, kiedy już ludziom się żyje lepiej, to już było dawno temu. Niektórzy byli, że ich nie było nawet stać, żeby przyjechać. I przykre to takie było i czasami jest, że właśnie przychodzą tysiące ludzi, tysiące, tysiące osób i mówią, no to daj, no to daj, no to daj. Prawda? Więc chwała Bogu. To jest moje następne nasienie finansowe i ja będę miała z tego żniwo. Tylko czy to tak powinno być? Bo co innego jest na jednej z konferencji nawet faktycznie, chociaż żeśmy usługiwali, to nawet musieliśmy zapłacić wejściowe. <laughs> Wzięto od nas pieniądze, bo każdy płacił coś za wejście na konferencję, no bo kosztuje budynek i tak dalej. Ale pomimo tego, że nas to tyle kosztowało, to jeszcze musieliśmy zapłacić pieniądze. A ciekawe, co by było, gdybyśmy nie zapłacili, wtedy by nas nie wpuścili być może na konferencję i nie byłoby uwielbienia. To następna taka rzecz. Ja mam jeszcze więcej takich kwiatków, dlaczego robię to, co robię i dlaczego głoszę o pieniądzach, bo ja mówię, bo czasami dojrzali ludzie rozumieją, jak się do nich mówi, a czasami ludzie nie rozumieją. Czasami ludzie myślą, nie wiem o czym myślą i dlatego chcę im dać coś do myślenia, żeby się zastanowili, że wszystko, co jest, to kosztuje. I powinno nas to kosztować wszystkich. Tak jak Paweł mówi, jeden dał mniej, drugi dał więcej, ale żeby jeden nie był obciążony, a drugi nie miał za wiele i tak dalej, żeby była równość, Paweł mówi w liście do Koryntian. I tak to powinno być, że jeśli chcemy coś wspólnie robić, no to trzeba też wyłożyć nasze wspólne pieniądze, wspólny wysiłek i też, żeby to wszystko funkcjonowało i działało, żeby po prostu była równość i było błogosławieństwo dla wszystkich. Żeby ktoś, kto wkłada wysiłek, żeby mu podziękować po prostu. Podziękować. No, tyle. Taka prosta. To okazuje szacunek komuś, kiedy się daje pieniądze. I też jest to forma takiego podziękowania. Także to jeśli chodzi o Morrisa. Konferencje były super. No, chwała Bogu. Tylko mówię, cokolwiek się działo i cokolwiek będzie się działo, będzie dużo kosztować.
Zbawienie, krew Jeszuły, Bóg zapłacił cenę, ale głoszenie Ewangelii nie jest tanie, nie jest za darmo, to wszystko kosztuje. Także dlatego Bóg w swoim planie zamierzył, żebyśmy dawali dziesięciny, żebyśmy dawali ofiary, bo gwarantuję wam, jeśli będziemy posłuszni Bogu w tej sferze, to po pierwsze w pracy Bożej będą pieniądze na to, na co powinny być, a i praca będzie Boża wykonywana i tym samym, kiedy my dajemy, Bóg będzie miał możliwość, żeby błogosławić nasze życie finansowe. Także na tym to polega.